Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac, teraz gramy dzisiaj Azazelem. Oczywiście greed mode'a, standardowo. Oj, oj, ojciu, a wezmę, a co mi się stanie? Gorzej być nie będzie raczej z moimi statystykami. Straciłem shot speed upa i szczęście. <laughs> To nikogo nie interesowało za bardzo, ale zyskałem za to, Jezus, zyskałem za to range'a, który jest przydatny. E, Divorces Papers, ja bym wziął te cztery bomby za darmo. Mamy piątkę idealnie. E, Divorces Papers ja sobie jak najbardziej wezmę, ale najpierw weźmy sobie kluczem, otwórzmy. O, Treasure Room, który mnie prawie ugryzł. Mamy intrudera, to jest ten, nie, to nie jest ten chyba, bezna-, a może to jest ten beznadziejny intruder, który jak oberwę powoduje, że głowa mi wypada, ale przy tej postaci chyba nie ma różnicy. Tak, to jest ten, bo już mi wyleciała głowa. Najgorzej na świecie. Ogólnie jestem bardzo niezadowolony, bo stwierdziłem sobie, że um, zrobię sobie... Przy okazji mogę was zaprosić wszystkich, którzy... A, nie, ten odcinek, kurczę, wyjdzie dzień później. Chyba że go jeszcze wrzucę dzisiaj. To, dobra, ten odcinek jeszcze wrzucę dzisiaj. Najwyżej zrobię zapas sobie na jutro jakiś. E, dzisiaj jak to wrzucam, czyli trzydziesty pierwszy, z-, z-, mamy live'a nocnego, e, halloweenowego, z którym będziemy sobie grali w różne gry, na przykład jak em, grę o nazwie, czekajcie, przypomnę sobie, Slendermana. Więc jeżeli macie ochotę i nic nie robicie akurat w Halloween, nie wychodzicie, bo nie chcecie, czy cokolwiek innego, zapraszam serdecznie. Będziemy sobie pogrywali w różne gry. Ja bym sobie kupił klucz, żeby wziąć te cztery bomby. Opa, cyk, pięknie. Ciebie bym wysadził. Dostał dwa coiny i brakuje mi czterech coinów na Divorces Papers. Dobra, łatwy bosik przynajmniej jeden. Już pada. Oczywiście jak trafię. Weź, jeszcze raz go traf tylko. Ajajaj. O, prawie obrwałem. Jest dobrze. Dobra, tego bym drugiego ubił pierw może. Wolę, żeby ten mi biegał za twarzą niż tamten. No ale obydwoje padli. Idziemy po pa-, papierki rozwodowe. Papiery rozwodowe i mamy Mysterious Papers jeszcze przy okazji. Stać mnie na życie. Idealnie. Monstru i nasz ulubiony tutaj, e, Lar Junior. Oj, oj, oj. No, nie no, wydaje mi się, że akurat tą postacią to będzie pestka z masłem czy masło z chlebem, żeby wygrać jakkolwiek. No jednak lata, e, strzela brimstone'em. No niepokonana, nie oszukujmy się, nie, niepokonana. Mam wrażenie, że mam kurczę źle słuchawki założone. Albo już słuchawki po prostu tracą życie. Ostatnie chwile przy życiu, tak zwane. Oj, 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 tak może być, nawet bym się nie zdziwił. Nie mam klucza, nie mam kasy na klucz, a, ale dostaję piżamę. Oj, oj, ojciu. Fajny item. Moim zdaniem jeden z najlepiej, lepszych, lepiej, bardziej kozackich. E, I dostałem jeszcze dwa dodatkowe soul hearty przy okazji. O. Klucza, o klucze nie muszę martwić, was bym wybuł, bo wy koło siebie stoicie. I nie dostał nic. Mamy Halo. Stots upy wszystkie, bardzo się cieszę. Empty heart container when at one red less start new floor dostaje dodatkowy kontener. E, takie sobie bym powiedział. Mogę wziąć, bo i tak mi to nic nie zmieni. To, to nie spowoduje, że nagle zacznę zdychać czy coś, ale będzie to, nie oszukujmy się, nieprzydatne. E, dobra, ja potrzebuję sobie kupić Halo. Jedynie. Ła, weź, tak się nie robi. Panowie, no przecież... A, czemu tak obrywam beznadziejnie? O, ostatnio sobie pogrywam Keeperem. E, próbuję gdzieś tam maksować całą, e, wszystkie postacie swoje, którymi gram. E, w ogóle wszystkie postacie, nie tylko którymi gram. Wszystkie postacie próbuję maksować na, na zwykłe. Później przejdę sobie na Tainted na swoim save'ie i będę miał w zasadzie full grę zrobioną, nie oszukujmy się. Halo sobie kupię, Tir, ojejciu, tu Pixy też bym kupił chętnie. Tylko nie będziemy stać, jestem pewny.
Jaka jest szansa, że e, znajdę Secret Room jedną bombą? Chyba dosyć mała. Ale jakbym znalazł, to by było kozacko. Hop, wysadził kolegę. No trudno. E, bijemy się z bossem. O, oczywiście, że to musiał być Blighted Ovum i jeszcze Gemini wersja, e, wersja wkurzona, bo lata osobno. Ale ten baby nie jest problemem. Angel Room. Celtic Cross ok. Drugi przedmiot to aniołka, przemiana w Serafinka będzie, czyli Soulhearty i latanie. Latanie nieprzydatne jest, ale Soulhearty zawsze spoko. Panie, panie, aniele. Proszę mnie nie bić tylko. Dziękuję bardzo. Możemy lecieć sobie dalej, bezproblemowo. Tabletki. Zawsze tabletki są złe na greed mode, ale dobra, Lemon Party nie jest najgorszy. Ciekawe, jak długo to się utrzymuje, tam chyba pięć czy dziesięć sekund. Ale można by było użyć. Nie głupie, nawet nie głupie, co to? Nie znam przedmiotów, Tears Upy, spoko. E, karta The Empress. Wrócę po nią kiedyś na pewno. O ile o niej nie zapomnę, to po nią wrócę. Nie znam przedmiotów, więc tutaj nic nie kupujemy niestety. I bierzemy w ciemno. Ojej, w ciemno to nigdy nic niedobrego nie wyszło. Bloody Gust. Hmm, ciekawe. Lemon Party. Dobra, <laughs> jest tak tragiczne. Ej, on się długo utrzymuje. No, ej, strasznie długo. Nie wiedziałem, że aż tyle. Brimstone, e, Brimstone dzieciok. Kolejny Brimstone. Oj, niewidzialny. <laughs> Ha, taki niewidzialny, że cię widziałem. Ha, nie schowasz się przede mną nigdy w życiu. Muzyka, o. Nie, miałem wrażenie, że przez chwilę nie grała w ogóle. Znudziła jej się po prostu, przestała grać. Pokonani. sześć minut y, rundy. Na szczęście, jak nie, jakby nie patrzeć, rundy Greeda są bardzo króciutkie i przyjemne. Pokonany bosik. Oczywiście nic nie bierzemy, bo w ciemno. Nikt się nie bierze. O Jezu, wstałem. Mystery Paper weszło nam. A jak widać, nasza tarcza z Polaroida. Długo będzie szarżował? Zostałem wkurzony, więc trzydzieści razy. Zanim sobie poustawia wszystkie bombki wszędzie. Ciekawe, jaki będzie główny boss na tym piętrze. Pewnie nie za ciężki. Leży. No nie, jeszcze raz oberwałem. Coś się zrespiło, nie? A, glutoński razy trzy. Dobra, glutoński razy ultra glutoński. Znaczy razy dwa i dodatkowo ultra glutoński, to okej, to... E, to okej, ale, ale, ale nic ciekawego. Circle of Protection, okej. Czemu nie? Nawet okej, przedmiot. Nie najgorszy bym powiedział. Mam strasznie mały damage. Fajne tearsy, ale damage tragiczny. Więc jakbym dostał coś ciekawego, to bym się cieszył. Ucieszę się z mojego... Klucz dostałem, się zastanawiałem, co to jest. Zapomniałem, że klucz wyrzucę. Kolejne piętro, mógłbym wziąć kartę The Empress i użyć ją ewentualnie na samym gridzie, jak będzie potrzeba. Mamy womby teraz bodajże. Co za piętro? Womby. Skirt Womb, okej. Fire Minda, Minda wezmę. Będzie mnie bił, ale wezmę. Zobaczmy sobie, co mamy tutaj. Dwa klucze. Za darmo? Za darmo to nawet po pysku nie dają. To wezmę. Za siedem na razie kupujemy. Weźmiemy dwa razy full, full elfa. Screw jest kozacki. Mleko nie za bardzo, ale Champions Belta bym sobie chętnie wziął stąd. Um, po mleko może wrócę kiedyś. Może tak, może nie, w końcu... Wy... Ile mam? jedenaście damage'a, dobra, bardzo ładnie mi damage podskoczył. I fajne z tego, co mi się wydaje, tearsy jeszcze zgarnąłem z tego wszystkiego. No i przy okazji mamy ten y, damage z Fireminda, trzeba uważać, żeby on mnie nie wysadził nigdzie, bo jest w stanie. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. <laughs> Ha, ale rymy, ha, ha, ha. Co tu się zrespiło? O, wy się zrespiliście. To nie fajnie.
Ale na razie jest chill, totalny chillaucik, tutaj widzę. Wszystkich pokonujemy bezproblemowo. Żaden przeciwnik nawet troszeczkę mi nie zagraża chwilowo. O, dobra, zagroził mi to bardzo, bolało. Nie. Gnido mała. Oj, ojciu. Ale ich pozjadałem szybko, jednym ruchem dosłownie. Kojniki, będzie git. Mamy tutaj e, sloty. O, leż, nie wstawaj. Drugim bossem będzie Chubi razy trzy. E, to nie jest Chubi, to jest... E, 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 b, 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 nie pamiętam, jak się nazywa. Jakoś się nazywa, ale pamiętać to nie pamiętam. Nie, nie przypomnę sobie. Próbowałem coś... Próbowałem coś wykrzesać z głowy, ale nic. Totalnie, pustka. O, serce! Ale rzadko serce się spotyka na gridzie. Dobra. Circle of Protection bardzo rzadko działa, zauważyłem. O, zaczęło jak mocno nawalać w niego. Serio, Devil Deala dostałem. Wezmę sobie tego H P upa, nigdy, nigdy życia za mało. Możemy iść dalej. E, może ja bym sobie wysadził ich nawet? Mamy dwóch, z czego jeden ma pieniądze w oczach, więc może akurat coś wypadnie. O, to świetne, świetne. Po prostu perfekto. Jakby nie patrzeć. Kolejne piętro. Sheol. I mamy znowu tą samą klątwę. Jak ja uwielbiam klątwę. Damage upa dostaliśmy. Druga skrzy skrzykawka. Jakbyśmy jeszcze jedną dostali skrzykawkę, to by było git. Lockdown. No z moim szczęściem minus jeden to za dużo nie dostanę pewnie. Dobra, co tam. Na kolejnym piętrze ewentualnie będziemy się wypstrykiwać z pieniędzy. No bo skoro w tym nie możemy, no to trzeba później, nie oszukujmy się. Nie wiem, czy ktoś tu biega za mną. Jest tu chłop! O nie, to nie dość, że nie był niewidzialny, to jeszcze przyciągający. Tak się nie robi. To chamskie. Prostacy. Jeszcze wysadziłem siebie. Jak ja tu obrywam mocno na tym piętrze. Nic nie widzę tutaj. Za duży... O, jeszcze ten mnie chlasnął. Nie dość, że biczownik, to jeszcze ten harpuniarz. To jest tak bez sensu. Ktoś żyje, wiedziałem. Wiedziałem, że żyjesz. Całe pięterko. Odpaliłem przy okazji bossa jeszcze. Niechcący. <gasps> Ja życia już nie mam. Ale bieda z życiem. Dobra, H P upy trzeba brać wszystkie, co się znajdą. Bo ja nie, nie dożyję do grida w ogóle. Dobra. Mask of Infamy oczywiście, że musiał się ten boss trafić. Ze wszystkich bossów ten najgorszy. No ale na Brimstone akurat ten jest łatwy do pokonania. I ostatnim bossem będzie... Okej. F, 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 nie pamiętam nazwy. Tarahitomia, czy jakoś tak. Dobrze kojarzę? Chyba tak. Chyba git. Co mamy? Nieznany przedmiot. Uuu, Holy Grail, przemiana w Serafina. Ciebie wybuchać nie muszę, o całe szczęście. Całe szczęście, bo nie chciałem tego robić nawet, wiesz, pan, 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 pan nie, pan nie, nie chciałem tego robić. Nie mamy treasure roomów tutaj. Jera, uj, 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 uj. Jera na tym piętrze, bardzo fajna, podoba mi się. Tu sobie użyję jeden kluczyk, dwie dodatkowe bombiki. Tarot Cloth jest spoko, dobra, nie zbieramy pieniędzy, bo nie potrzebuję, nie oszukujmy się. Im więcej pieniędzy uzbieramy po prostu walcząc, tym lepiej. Więc nie idziemy nawet na górę, po prostu walczymy na dole cały czas. Bardzo mi się nie podoba fakt, że jest matka. O, ta matka. A ta matka! Wszystko jasne. Maski są gdzieś latające u góry. Obrywałem! Od czego tym razem? Co było tam leżące? Nie, czemu wy wybuchacie wszystko? Wychamy. Czemu tyle masek się respi? Przecież to jest co chwilę maska. Podniosłem chyba jednego coina, tak mi się wydaje.
Dobra, leżą wszyscy. Bombiarza, wybuchnijmy. Tu kojnik leży, nie chciałbym go podnieść. Leży. Jeszcze tylko dwóch bossów muszę pokonać. Trzech, dwóch bossów. Tych. Znaczy, ich przy okazji, ale dwóch bossów poza nim jeszcze. Znaczy... O, o, nie wiem, co mam powiedzieć. Jeszcze, jeszcze jedna fala, <laughs> powiem tak. O, i tą falą akurat jest Duke of Flies wersja wkurzona. Akurat ta miła, tylko niestety wybuchająca, bo nie ten, przecież nie mogła być zwykła inna. Dobra, wybuch. Nie rozsypuj mi tych pieniędzy, bo zacznę je zbierać pewnie jak głupi. Dobra, jera. Jera. Coinów sporo. Idę po moją kartę. Bardzo mi się przyda. E, Tarot Claw'a bym wziął. Ej, bo mam dobrą kartę, mam The, The Empress, to jest kozacka karta. Tower jest syfem. Car Battery. Nie mam przedmiotu aktywnego, nic ciekawego. Mamy Blood Claw'a miałem. Uj, uj, uj. Biorę. To jest jeszcze w całym tym, nie? O, kozacko! Dobra, weźmy sobie grzyba. Okej, serce. Serce nie sługa. Ja już mogę chyba pozbierać te coiny. Raczej nie dobiję do coinów sto, więc możemy na spokojnie. trzydzieści osiem, H P upa wezmę. Damage upa, H P upa też wezmę. I to jest wszystko, co mogę. The Empress kartę mam przy sobie. A jeszcze jednego bossa nie pokonałem, zapomniałem o tym. Ja po prostu przebiegłem przez guzik. A tu dostanę... Um, w sumie nie głupie. Ja wezmę. Tears down. W sumie nie głupie, ja wezmę, bo i tak na tym bossie będziemy bić przeciwników, więc raczej tyle życia mi starczy, no. Na, na, na pół serca, czy tam na jednym sercu pokonywałem Greediera. Albo przynajmniej byłem przy pokonaniu Greediera. Nie no, zdarzało mi się. Jestem pewny, że miałem kilka sytuacji, kiedy Deadcat mi y, zabrał całe życie i na jednym sercu pokonywałem Greeda, nie oszukujmy się. Dobra, używamy. Plus pięć damage'a. zero dwadzieścia pięć speeda. Kozacki damage teraz mamy. To niestety nie zalicza się do przeciwników, przez co mi Lusty Blood nie boostuje. Ale to już są przeciwnicy. Ojej. Po co ty się leczysz, kolego, co? Po co ty się leczysz? Kolejni przeciwnicy do ubicia. Chłop się wysadził! A to głupek. Ojej, ojciu. Każdy głupek strzela w słupek, czy jakoś tak to było. Mamy maksymalny chyba damage z y, Lusty Blooda. Dobra, chłop jest tam tak zjedzony, że to jest szok. Weźmiesz tego coina, żeby nie leczył się za bardzo? O, wszystkie klucze mu ubiłem, zanim ten. No nie, te tornado! Czemu on tym tornadem tak często strzela? Co teraz? Klucze znowu. Gościu, te twoje klucze nawet mi nie przeszkadzają w życiu. Jeden się zrespił. O! No nie, ja zdechnę przez jego tornado. Trzy razy oberwałem przez nie. Mam za mały range'a, żeby go bić ten, poza tornadem. Druga faza mnie ubije. No nie, i kolejny run Greeda przegram. A mam kozackie itemy, nie oszukujmy się, no to nie są jakieś najgorsze. Oberwałem od czegoś. Pewnie od tego, że on się kręci jak bęben w pralce znowu. Damage pięćdziesiąt? A i tak chłop mnie rozwala. Co tu się dzieje w ogóle? Ojejciu, prawie oberwałem od tego ziomka randomowego. Oni są na strzała, dosłownie, wystarczy na ich napluć i zdychają. A prawie zdechłem, ja. I jedno serce na drugiej fazie. Świetna ta gra, podoba mi się, dobra, bo uderzy Brim z tym, Brimstone'ami.
Nie wiem, gdzie jesteś, kolego ty mój. Leci do mnie. Najgorsze jest fakt, że on może tak randomowo mnie uderzyć tym. Tego się obawiam, że on randomowo może mnie uderzyć ja jakąś taką uderzeniem tej piąchy świetnej. Dobra, on teraz... O Jezus. Dobra. Brimstone'y, jest git. Przestał brimstone'ować. Uderza tymi laserami. Poszło wszystko. Nie lecz się, przyjacielu, ty mój, pół serca mi zostało. Pół serca mi zostało. On też jest dosłownie na pierdnięcie. Zobaczmy, kto głośniej pierdzi. Ja, ja głośniej pierdzę. Dobra, stoję tutaj w miarę git. Nie! Ja cię pokonałem go! O, czemu na pół serca w ogóle? Czemu mi za pół serca uderzył? Batwingi dostałem. Oj, malaj, laj, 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 laj. Cyk, dajmy mu pieniądze. Było dobrze, było w miarę dobrze. Wszystkie pieniądze. Cóż, e, jakby nie patrzeć, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!
Tun, tururun, tun, tun, tururun, tururun, turururun, turururun, tururun, tun, tun, tururun, tururun, turururun, turururun.